Witajcie na kanale politycznym. Dziś podsumowanie 316 dnia wojny na Ukrainie. Oto najważniejsze wydarzenia minionego dnia związane z sytuacją na froncie. Tak obecnie wygląda linia frontu na Ukrainie według danych z północy z 4 na 5 stycznia. Na żółto tereny pod kontrolą Kijowa, na których nie toczą się działania zbrojne. Na fioletowo tereny okupowane przez Rosję przed 24 lutego 2022 roku. Na czerwono tereny zajęte przez Rosjan po 24 lutego. Kolor jasno-różowy to tereny ograniczonej obecności Rosjan, a kolor jasno-żółty to tereny odzyskiwane przez wojsko ukraińskie w ostatnich 7 dniach. Jak poinformował na antenie ukraińskiej telewizji gubernator obwodu donieckiego Pawło Kyryłenko, ukraińska armia wyparła Rosjan poza granice Bachmutu. Dodał, że Rosjanie nie zaprzestają ostrzału Bachmutu, a ponad 60% miasta jest doszczętnie zrujnowane. W sektorach Awdijiwka i Kupiańsk rosyjska ofensywa zakończyła się niepowodzeniem. W sektorach Nowopawłowki, Zaporoża i Chersonia nadal prowadzi aktywną obronę, ostrzeliwując pozycje ukraińskich wojsk i obiekty cywilne wzdłuż linii kontaktowej. Jak szacuje ukraiński sztab generalny, w ciągu ostatniej doby na Ukrainie zginęło 810 rosyjskich żołnierzy. To rekordowe dzienne straty Rosjan od początku wojny. Rosja rozmieściła broń nuklearną na Krymie i Białorusi. Poinformował o tym przedstawiciel służby prasowej Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Andrii Jusow na antenie kanału telewizyjnego Wolność. Jak powiedział prezydent Wołodymyr Zełenski w środę w wieczornym wystąpieniu wideo opublikowanym przez jego kancelarię, trzeba w tym roku położyć kres rosyjskiej agresji, nie odkładając żadnej okazji, które mogą przyspieszyć pokonanie terrorystycznego państwa. Podczas rozmowy telefonicznej prezydent Francji Emmanuel Macron zapewnił Wołodymyra Zełenskiego, że chce wzmocnić pomoc wojskową dla walczącej z rosyjską inwazją Ukrainy. Dlatego Pałac Elizejski zgodził się na dostarczenie do Kijowa opancerzonych samochodów rozpoznawczych AMX-10RC. Norwegia przekazała Ukrainie kolejne 10 tysięcy pocisków artyleryjskich. Dla bezpieczeństwa Europy i Norwegii ważne jest, aby Ukrainie udało się odeprzeć atak Rosji. Ukraina potrzebuje międzynarodowego wsparcia w postaci sprzętu wojskowego i wyszkolenia własnych sił, powiedział norweski minister obrony Bjørn Arild Gram. W związku z celnymi atakami sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej na bazy, w których stacjonują wojska rosyjskie w obwodzie ługańskim, okupanci zaostrzają represje, poszukując zdrajców wśród miejscowej ludności, poinformowało Centrum Narodowego Oporu.
Rosjanie trzykrotnie podczas wieczoru i nocy ostrzelali Nikopol z wyrzutni Grad oraz z ciężkiej artylerii. Podaje Ukrinform, powołując się na słowa gubernatora obwodu dniepropietrowskiego Walentyna Rezniczenko. Jak podał, wystrzelono w miasto co najmniej 30 pocisków. Natomiast ukraińskie lotnictwo dokonało 25 uderzeń na pozycję Rosjan. Ukraiński wywiad wojskowy podaje, że grupa Wagnera rozpoczęła rekrutację wśród więźniów politycznych w Czeczenii. W koloniach karnych zmobilizowano już ponad 50 więźniów, z których większość została skazana na podstawie sfabrykowanych spraw, podaje ukraiński wywiad wojskowy. Jak zaznaczono, tak naprawdę mobilizowani trafili do kolonii za działalność polityczną. Po dwóch grudniowych atakach na bazę Engels należącą do rosyjskich sił powietrznych, Rosjanie najprawdopodobniej postanowili przenieść swe samoloty głównie na lotniska położone w większej odległości od Ukrainy, przekazał w czwartek brytyjski resort obrony. Baza Engels jest położona w obwodzie saratowskim na południu Rosji. W obwodzie ługańskim Rosjanie przerzucają sprzęt i świeżo zmobilizowanych w pobliże miasta Kreminna, mówi Serhii Hajdaj, szef władz obwodu na antenie ukraińskiej telewizji. Jak zaznaczył, ukraińskie wojska krok po kroku wyzwalają Ługańszczyznę, idąc z kierunku Charkowa, ale nie poruszają się do przodu tak szybko, jakby tego chcieli Ukraińcy. Prezydent Turcji Erdogan powiedział Władimirowi Putinowi, że w celu doprowadzenia do pokoju na Ukrainie konieczne jest jednostronne zawieszenie broni. Jak stwierdził, zawieszeniu broni powinna towarzyszyć wizja sprawiedliwego rozwiązania. Estonia rozpoczęła rozmowy na temat przekazania Ukrainie zamrożonych rosyjskich aktywów. Minister spraw zagranicznych Estonii wyjaśnia, że Unia Europejska do tej pory nie podjęła w tym kierunku żadnych kroków, dlatego Estończycy biorą sprawy we własne ręce. Ukraińscy żołnierze biorą udział w ćwiczeniach wojskowych przy granicy z Białorusią, poinformowała w czwartek brytyjska telewizja Sky News. Ukraina obawia się, że Białoruś może bezpośrednio zaangażować się w trwającą od 24 lutego 2022 roku rosyjską inwazję. Białoruś przygotowuje się do wspólnych ćwiczeń sił powietrznych z Rosją, podała w czwartek agencja Reutera, powołując się na oświadczenie resortu obrony w Mińsku. Ministerstwo nie podało daty ani szczegółów ćwiczeń. Na Białoruś nadal przybywać będzie personel sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej, uzbrojenie, sprzęt wojskowy i specjalny, głosi komunikat resortu.
Fregata rosyjskiej floty Admirał Gorszkow, uzbrojona w hipersoniczne pociski Cyrkon, wyruszyła z Morza Czarnego na Ocean Atlantycki. Były prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew przekazał, że statek pojawi się u wybrzeży państw NATO. Zgodnie z planem fregata ma pełnić służbę bojową na wodach Oceanu Śródziemnomorskiego, Atlantyckiego i Indyjskiego. Zaplanowane zostały też ćwiczenia z użyciem pocisków hipersonicznych Cyrkon. Straty osobowe rosyjskich grup szturmowych pod Bachmutem wynoszą około 80%. Dowódcy wroga nie przejmują się nawet swoimi rannymi żołnierzami, pozostawiając ich na polu walki na pewną śmierć, powiadomił oficer Ukraińskiej Gwardii Narodowej Wołodymyr Nazarenko, cytowany przez portal TSN. Prezydent Rosji Władimir Putin polecił ministrowi obrony Siergiejowi Szojgu wprowadzenie zawieszenia broni na całej linii frontu na Ukrainie od godziny 12 6 stycznia do godziny 24 7 stycznia, poinformował Kreml. Wcześniej o zawieszenie broni na czas prawosławnego Bożego Narodzenia apelował patriarcha Cyryl. W rozmowie z Putinem o jednostronne zawieszenie broni na ten czas zaapelował również turecki prezydent Erdogan. Putin wezwał też stronę ukraińską do ogłoszenia zawieszenia broni, by umożliwić osobom religijnym udział w nabożeństwach w Wigilię, a także w Dzień Bożego Narodzenia. Prezydent Turcji Erdogan powiedział prezydentowi Zełenskiemu w rozmowie telefonicznej, że Ankara gotowa jest podjąć się roli mediatora w ramach negocjacji pokojowych z Rosją, podały służby prasowe tureckiego prezydenta. Sekretarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy Oleksij Daniłow powiedział, że Ukraina nie będzie prowadzić żadnych negocjacji z Rosją w sprawie świątecznego rozejmu. Myślę, że Putin stara się nabrać tlenu, powiedział w czwartek prezydent USA Joe Biden, komentując ogłoszenie przez Rosję rozejmu na czas prawosławnych świąt Bożego Narodzenia. Jak dodał, rosyjski prezydent nie miał skrupułów, by bombardować szpitale w Nowy Rok. Prezydent Biden i kanclerz Scholz wyrazili wspólną determinację do zapewnienia Ukrainie niezbędnego wsparcia finansowego, humanitarnego, wojskowego i dyplomatycznego tak długo, jak będzie to konieczne. W tym celu Stany Zjednoczone zamierzają dostarczyć Ukrainie bojowe wozy piechoty Bradley, a Niemcy bojowe wozy piechoty Marder. Oba kraje planują przeszkolenie sił ukraińskich w zakresie poszczególnych systemów. Czytamy w komunikacie strony niemieckiej po rozmowie obu przywódców.